Witam was kurwa na moim kurwa świetnym kanale, ale jakimś pojebanym kurwa magicznym. Zostawcie kurwa czerwony kwadracik na dole. No to tak, dzisiaj wam opowiem taką śmieszną, prawdziwą historię. No to tak, obudziłem się, patrzę, jakieś dwaj goście stoją koło mnie. Mówią, jedź z nami, ja takie, gdzie? Oni w dupie. Yy, no to pojechałem, to, czy powiedziałem do nich, no dobra, jadę z wami. No i pojechaliśmy sobie na taką jakąś tam ruinę. I chcieli mnie tam kurwa zakopać. Szykowali dla mnie, wykopywali tam jakieś tam, było coś tam wykopane. Ja tam się położyłem, a tam potem chcieli mnie powiesić jednak. No i kiedy tak zawisłem, patrzę, jakiś kurwa chuj zabiera mi rower. Tak z daleka widzę. No to ja kurwa idę do niego. Taki wkurwiony myśląc, że jest w końcu kurwa, będę się z, kim, z kimś napierdalał. A ten spierdolił z tym rowerem. Trochę tak, trochę tak dalej. I ja do niego, co ty kurwa odpierdalasz z tymi rowerami? A on, to był tylko żart na, na takim jednym twoim koledze. A ja powiedziałem, to mi był mój kolega? No i nic. Potem tamci przyszli z tamtych ruin i powiedzieli do mnie, chodź cię powiesimy. A ja tak uśmiechnięty, no dobra. I poszłem znowu na ten, na te ruiny. A potem mi się przypomniało, że tamten ma tamte rowery. No i wziąłem te rowery. Potem tamci znowu wkurwieni do mnie przyszli. A potem mi się przypomniało, że to byli moi koledzy, chcieli mnie zabić. No i wisły.